Witajcie! Jeśli jeszcze nie słyszeliście tego chłopaka, to czas najwyższy nadrobić zaległości. Pod jednym z jego występów zamieszczonych na YouTubie ktoś napisał, że gdyby rzeźba Dawida Michała Anioła ożyła, to wyglądałaby i brzmiała dokładnie tak jak on. Niedawno wystąpił na najsłynniejszym koncercie plenerowym we Francji pod wieżą Eiffla dla wielotysięcznego tłumu, milionów przed telewizorami. Również wcielił się w główną rolę w operze Rinaldo podczas festiwalu operowego w Glyndebourne. Gdy zaczyna śpiewać, to tak jakbyśmy usłyszeli anioła. Ma piękną, ciepłą barwę głosu, taką altową. A z drugiej strony jest zwyczajnym chłopakiem, który tańczy breakdance, który uwielbia podróżować, poznawać nowych ludzi, dzielić się tym wszystkim ze swoimi fanami na Instagramie. Kim jest ten młody człowiek i jak to się stało, że świat się nim aż tak bardzo zachwycił? Nazywa się Jakub Józef Orliński. Gdy był małym chłopcem, był bardzo aktywny, lubił chodzić po drzewach, skakać, wykonywać różne akrobacje. Później zaczął tańczyć breakdance. Gdy był chłopcem, również śpiewał w chórze. Śpiewał głosem altowym, ale przeszedł mutację, ten głos stał się basem barytonem, zresztą takim głosem dzisiaj mówi. I już po przejściu mutacji coś zaczął właśnie śpiewać tym głosem wysokim, takim bardzo, i zasugerowano mu, że może powinien zostać kontratenorem. Na początku tak podszedł do tego sceptycznie, no bo facet śpiewający głosem kobiecym, ale szybko się okazało, że właśnie to jest to, że w ten sposób może najpełniej wyrażać swoje emocje. Jak to jest możliwe, że facet śpiewa takim głosem? Otóż każdy mężczyzna może wykorzystywać tak zwany falset. I gdy ktoś ma szczególne predyspozycje, ten właśnie śpiew falsetowy rokuje jakieś wyjątkowe nadzieje, można go odpowiednio wzmocnić, nadać mu odpowiedniej barwy, no to właśnie mamy do czynienia z takim śpiewem kontratenorowym. A w przypadku Jakuba to jeszcze bardzo ważne jest to, że tańczy. Jest taki film zatytułowany Inner Voice, zamieszczony na YouTubie. Jakub dokładnie mówi, jak bardzo taniec wpływa na jego śpiewanie, jak pomaga mu rozruszać ten system oddechowy, pozwala poczuć świadomość swojego ciała, dodaje energii, daje poczucie wolności. I właśnie połączenie w jego przypadku tańca ze śpiewaniem jest tym strzałem w dziesiątkę. A jeśli chodzi o śpiewanie, no to kształcił się na Uniwersytecie Muzycznym Fryderyka Chopina w Warszawie, później w Juilliard School of Music w Nowym Jorku, aż w końcu nastąpił tak zwany punkt zwrotny. Wygrał konkurs wokalny Metropolitan Opera w Nowym Jorku i drzwi do kariery po prostu otworzyły się. A jeszcze dodatkowo pojawił się pewien film na YouTubie, który stał się sensacją. Czasami takie właśnie niepozorne filmiki nagle po prostu są hitem w sieci. I tak też było w przypadku Jakuba. Po premierze festiwalu Aix-en-Provence imprezował sobie i ktoś mu zaproponował, żeby następnego dnia wystąpił z pięciominutowym jakimś programem krótkim dla radia France Musique. Jakub się zgodził. Przed samym występem jeszcze się zapytał, jak się ma ubrać. Powiedziano mu, że to jest program radiowy, więc nie ma specjalnie problemu. Założył szorty, jakąś koszulę sportową z podwiniętymi rękawami. Pianista wystąpił w klapkach. Co się okazało, ten występ był transmitowany w internecie. Potem został hitem sieci. Ma już kilka milionów odsłon, a utwór, który wykonał właśnie Jakub, utwór Vivaldiego Vedro con mio diletto, to jest po prostu teraz jego znak rozpoznawczy. Jak występuje gdzieś, no to wszyscy czekają na arię Vivaldiego. I w ogóle to nagranie pokazuje właśnie, jaki jest Jakub Józef Orliński. Że po prostu jest taki, jak jego mm, rówieśnicy. Słucha różnej muzyki i popu, i hip-hopu. Myślę, że ma właśnie też podobne upodobania jak, jak, jak koledzy. No tylko z tą różnicą, że po prostu tak śpiewa, nie inaczej, jeszcze do tego fantastycznie tańczy. Jakub bardzo lubi muzykę barokową, właśnie w tej muzyce się szczególnie wyraża najpełniej. A muzyka barokowa też jest bardzo lubiana przez młodych ludzi, z uwagi na to, że ma jakiś taki rytm, energię, te najróżniejsze emocje. Zresztą pierwsza płyta solowa Jakuba to są arie sakralne, barokowe z regionu neapolitańskiego. Chciał właśnie taki repertuar, żeby gdzieś nawiązać e, intymny kontakt ze słuchaczem, żeby budować to napięcie w sposób szczególny. No i mu się to bardzo, bardzo udało. Także myślę, że w przypadku Jakuba Józefa Orlińskiego różne elementy się złożyły na ten sukces. No przede wszystkim najważniejsze jest to, że tak śpiewa, że ma taki głos, ale również to, jak wygląda, to, że tańczy, już mówiłem, jaki to ma wpływ na jego śpiewanie, ale dla mediów, no, jak, jak widzi się takiego wysportowanego chłopaka, który po prostu wykonuje najróżniejsze akrobacje, I nagle zaczyna śpiewać, po prostu szczęka opada. No to to jest, to jest też niezwykle atrakcyjne. I przy tym wszystkim jest jeszcze mistrzem komunikacji. Po prostu modelowy przykład tego, jak dzisiaj młody człowiek komunikuje się z innymi. Jak się obserwuje jego Instagram, to mamy poczucie, jakbyśmy tak naprawdę obserwowali transmisję z jego życia. Można poznać jego upodobania, jakie ma poczucie humoru. No po prostu kim jest Jakub Józef Orliński. Tak więc zachęcam Was bardzo do tego, żeby poznać różne jego nagrania, które są dostępne w internecie. Również zapoznać się z jego płytą, jeżeli jeszcze nie słyszeliście, a wiem, że kolejna jest w drodze. Tak więc podsumowując, Jakub Józef Orliński, The Star Was Born. Bardzo Wam dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek Klasyki Kamyka.